Dzisiaj wspaniałą nową fryzurę na tę okazję.
Tak, dzisiaj mam wspaniałą nową fryzurę. To jest, to już jest nuda, nie będę mówił, że to jest kolejny szczególny dzień, bo to jest kolejny szczególny dzień, bo tym razem bierzemy nasz, nasz maszt na łódkę, także powinno być wesoło, generalnie rzecz biorąc. Zaraz tu powinien wjechać taki gigant ciężarówek. Załadujemy się przy pomocy wózka widłowego i czterech chłopa i jedziemy przez cały Gdańsk z ośmiopiętrowym masztem na przyczepie. No więc powinno być wesoło. Dobra, muszę przeskoczyć przez tą kałużę, chodźcie, chodźcie.
Słuchajcie, stół to
Nowy, nowy, pięknie wylakierowany, nówka sztuka nieśmigana. O, proszę, jaki połysk. Nią. No trochę już tutaj, trochę już tutaj ten się pobrudził.
Co? Tu uwagi zaraz będą.
O, zaraz będą uwagi do lakiernika.
To się sprawdzamy od razu.
No nie, dobrze, jest okej.
A to? To są takie normalne rzeczy tutaj?
No tu są zaczepy, to wszystko jest nieuzbrojone jeszcze, a to jest już uzbrojone.
No.
Dobra, zaraz zobaczymy ilu, ilu tych.
Dobra, sprawdzamy.
A to co za ściema?
Co to jest?
Dobra, zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, ilu tych cwaniaków brakuje, bo ja jeszcze trzy mam. O, tego brakuje. A tu brakuje jednego. Dobra, to jednego mu, da, mu dam, bo jednego mam. W kieszeni mam trzy jeszcze. Bo ten kuźwa mówi, brakuje, brakuje. I mówię, ile brakuje? No tak ze dwadzieścia pięć. Ja mówię, dobra, to zamówię trzydzieści. No, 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 będzie na zapas. Dwa dni później przyszło wszystko, wiesz, zapłaciliśmy kupę kasy za to, żeby to przyszło ekspresowo z Włoch. A on mówi, ty, jeszcze ze dwa. Ja mówię, mam cię udusić? Dobra, idę gościa z wózkiem widłowym za, za ten, zakręcić.
Generalnie nasz maszt już rok tutaj stał
I nic się nie działo.
i czekał. I oczywiście na ostatnią chwilę został zrobiony.
No mamy trochę tu filca jakiegoś.
Nie z naszej winy.
To nie wygląda jak osiem pięter, jak leży na płasko.
Nie, nie wygląda jak osiem pięter.
Jak jest nas piętnaście sztuk, to wiesz, to bez problemu, bez problemu zdejmiemy. Bo to będzie po dwadzieścia kilo na łeb.
Przez jakie... No. No właśnie wjeżdża tutaj ten
Tutaj mamy wielką, gigantyczną naczepę, która z pilotem będzie jechać przez miasto, a tu maszt. A tu opony, na których spocznie. No, pa...
Paruszewski dzwoni, pyta się jak tam. <laughs> Mam nadzieję, że coś tam robisz i pracujesz w tym czasie, a nie obijasz się, a nie się opierdzielasz.
no powiem ci, że manewrowanie tym, popatrz, popatrz jak on musi, popatrz jak on musi kombinować, żeby nie, bo on, nie, bo on ma skrętne tyl, tylną oś.
Uwaga, tył zachodzi. Dobra, zadzwonię potem. Okej. To jest dopiero operacja.
Panowie, chodźcie. Panowie, idziemy.
Dobrze, nie panie. Cieszę się. Wyjątkowo.
Ania, uwaga. Uwaga.
Za daleko jesteście, odjedźcie kawałek do przodu.
Podniesie.
Tak.
I teraz.
Ale ruszył z kopa?
O kurde, ale się rozszerzył. To jest w ogóle...
To jak nie, nie wiesz, jak Krokami, ja przecież...
Nie, no nie może mieć dwadzieścia pięć.
Jak tam do tamtego okucia mam dwadzieścia kroków.
Pan twierdzi, że maszt jest dłuższy.
Przecież my mamy w papierach dwadzieścia... No.
Resztę się odetnie.
No chłopaki jak zwykle kłócą się o długość. <laughs>
Grot ma, grot ma dziewiętnaście sześć, nie może mieć dwadzieścia pięć, nie ma takiej opcji, no.
No. Ciekawe, na ile maksymalnie się to rozszerza. Wow. Niezła akcja, co?
Jak zwykle. U nas nudy nie ma.
O. No.
To musimy go trzymać w takim razie.
No tak.
To musimy go trzymać.
Jezu.
Bo on mówi, że teoretycznie tak się może złamać.
Ale...
Ale nie, no to my będziemy trzymać też.
Podczas podróży też?
Nie!
A tam? Okej.
Podczas podróży spoko.
Koło wracajcie.
A co z podłożeniem czegoś na tym już, tam na górze?
Dobra, yy, opo opony, nie?
Opony, te, obróćcie go, ja go podniosę trochę.
Dobra. Tak. Dobra, je, jeszcze dalej, dalej. O, dobra. No, musimy go postawić w pion. Profilem w pion.
Ale listwą do góry, tak?
Listwą do góry. Dobra. W tą. Pięknie.
No teraz go utrzymam.
No, teraz żeby go utrzymać, dokładnie. Dobra. Tak. Jedziemy. Wyżej.
No niech jadą. No.
Jakby co, to zawsze jest opcja posiadania normalnego domu, nie?
Dawidowski, przestań. Właśnie myślę o tym, jak Poli będzie w powietrzu jeszcze, teraz znowu na dźwigu. Już ja pierniczę, już mam
No tak, bo to jeszcze ta opcja nas czeka.
Ale to jest bezpieczniejsze już chyba.
zawał.
Dobra, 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 dobra. Już nie skręcaj, nie skręcaj.
Weźcie to podstawcie tutaj.
A, szmaty, szmaty, czekaj, czekaj, czekaj.
Ja trzymam.
Ania, szmaty! Ania, szmaty!
Szmaty. Szmaty są!
Dawaj.
Ło, chłopaki.
Dobra. Kładziemy w tą! Zajebiście. Pacjent leży. Pacjent leży i żyje.
Możemy go na środek jeszcze bardziej dać, nie?
Grubo.
Możemy go na środek? Tylko nie.
Nie, no okej, dobra, no to dawaj. I hopa. Dobra. Super. Teraz pasy i jesteśmy w domu. Dzięki panowie, dobra robota.
A tam są jeszcze jakiś ten...
Pół metra do przodu posunął.
Jak tam, kochanie? Okej? Pierwsze koty za płoty?
No nie, no super. Jak pierwsze koty za płoty, bardzo dobrze to poszło.
To co?
Żadnych kotów tu nie było, nikt nie miauczał.
Ruszamy w miasto teraz.
Dobrze poszło. <laughs> Dobrze.
Dobrze poszło sto pięćdziesiąt do tego filmu.
Dobrze poszło, cieszę się. sto pięćdziesiąt. Takie? Fajne?
Potrzebna
Dobra, słuchajcie, wyszło na to, że potrzebuję czerwoną szmatę na koniec tego. Na koniec, więc moja bluza z Cusco, z Peru, będzie robić za ten, za oznaczenie czerwone.
Kuskos. Flaga.
Ale jaja.
Jaja. Ja się w tym czasie ogarniam zlew.
Ale miałeś, miałeś czuja, żebym to tak to ogarniasz zlew, bo się okazało dzisiaj, że zlew mamy za ten, z, no. A to trzeba Przemkowi powiedzieć, żebyś nie przypadkiem nie szalał nad, nad tym zlewem.
Stwierdzić? Yy, nie, ale powiedzieliśmy, że damy znać, nie?
Mamy nówkę sztukę, tak?
No, okazuje się, że właśnie Maciek znalazł zlew, bo dzisiaj stwierdziliśmy, że po tym jak został wycięty już otwór na blat, okazuje się, że nasz stary zlew, który miał...
Jest trochę za stary.
Tak, tak. I jest jakiś wymiar w ogóle niewymiarowy.
No. No. A jaki znalazł?
Jakiś y, srebrny, stal nierdzewna, więc takie coś.
Okej.
No wiesz, chyba nie mamy wyjścia, no.
No czekaj, nie, nie, no mamy wyjście, bo, yy, bo yy, Przemek słusznie twierdzi, że te stare zlewy są dużo porządniejsze niż te nowe zlewy.
No bez ociekacza Nowy Jork Slim. Kuchenny stalowy.
A to jednak?
Ponadczasowa estetyka i praktyczność.
<laughs>
Szkoda ścisku.
No tak, tak, bo to nówka sztuka nieśmigana, to musimy o niego dbać.
Jak wszystko, no. Estetyczny wygląd, stal. Yy, stal trzysta cztery.
Biedaka.
To,
No to jest, to jest ta.
to ta kuchenna zwykła, nie? Czy nie?
Sanitarny.
No.
No to zawiąż. Tu mamy.
Aha, zielony i czerwony. Panie jest...
Nie, okazało się, że ten, że jednak, że jednak pójdzie ta kamizeleczka.
Nie trzeba, tak? A, jednak może się uprać. <laughs>
Mamy też sprzęt.
Ja wiem, że to jest głupie pytanie, ale ten, ale teraz na tym wydłużonym to tam się zmieścicie bez wjechania do lasu?
Nie no, trochę lasu zabierzemy, trochę płotów ogarniemy.
Trochę lasu. O, zajebiście, będziemy mieli dodatkowy maszt po, po kolei.
To może trochę... O, na opał się przyda.
Trochę w prawo, trochę w lewo poszerzymy tak.
Trochę w prawo, trochę w lewo, raz w drzewo, raz nie w drzewo.
Tak się trochę wygiął.
Wygiął się. No wie.
Czyli my jedziemy teraz na Stocznię Cesarską, tak?
Tak, na, tak, tak.
Dokładnie tak. No i my tam zaraz was dopadniemy.
Okej, dobrze.
Nie śpieszcie się. No nie wiem, kto pierwszy, <laughs> nie powiem, kto pierwszy.
To co, ścigamy się?
Ostatnio jak też z kamerami za nami jechali, to im uciekliśmy.
Tak?
Aha.
Za wolne kamery mieli, my to jesteśmy szybcy.
Ja, to z, T- z T V P Historia byli.
T V P Historia, co oni kręcili? Historia, historyczny przejazd prze, przez Gdańsk, tak?
To nie.
Yy, nie akurat w Gdyni.
<laughs> A, w Gdyni.
Tak? A co przejeżdżało? Też maszt?
Yy, ta, ta tam Samarytanka, to jest ta, to jest niby pierwszy statek zbudowany i zaprojektowany przez Stocznię Gdyńską.
Okej, no to, fakt, to faktycznie historia.
Ahoj. To co, my do samochodu.
To papa, do zobaczenia na Cesarskiej. Chodźcie chłopaki. Zgubiliśmy jednego delikwenta. A, dobra, no to jak wyszedł, to wyszedł.
Dobra, jak coś, to nie napiszę zaraz do niego. On i tak jest swoim samochodem. Pędzimy teraz już na Dokową. Po drodze zbierzemy dzieci.
Ale jaka akcja, że ktoś przyjechał jakąś tą i się mierzył do naszego masztu dzisiaj.
Ale przez przypadek chyba mierzyli nasz maszt, tak?
Może, może, może mu się pomerdał maszt.
Się cieszę, że nie, że nie miał dłuższej lawety, bo, bo by się zdziwił.
Ech.
Bo by jeszcze odjechał z tym naszym masztem.
By się zdziwił, kurwa.
Tak, ojej, ale by był numer.
Przychodzimy, a tu ty, Kaczmar, gdzie jest maszt?
Dobra, idę po dzieciaki jeszcze. Kupiłam dzieciom bilard na godzinę, więc nie sądziłam, że w pół godziny się wyrobimy. Chodźcie chłopaki, jedziemy. Już minęło, nie minęło pół godziny, ale już się ogarnęliśmy. Maszt jest na ciężarówce, chodźcie, zobaczycie, jaka akcja jest tam z tyłu. Dajcie pani bólę, okej? Na Dokową, do Napoli jedziemy. Już maszt się przeciska przez las.
Wow, wyjechał tą bramą, kurde.
No wyjechał, wyjechał, kurde, nie wiem.
Szok.
Nie widzieliśmy tego, bo jesteśmy z drugiej strony, ale już, już jedziemy. Chodźcie chłopaki, ładujcie się do auta. Jedziemy ten. Będziemy ścigać maszt teraz. Słuchajcie, widać korek, to znaczy, że jedzie nasz maszt. Teraz Bartek możesz wyzywać szybciej z drogi, kto tam blokuje drogę.
Kto tam blokuje drogę?
Teraz jest czas na to, że możesz ponarzekać na tych, co blokują drogę. <laughs> Jesteś jego powodem. <laughs> Mimo że na końcu.
Drogo zapłaciliśmy za to, żeby zrobić korek.
Dokładnie. A jeszcze dzisiaj, słuchajcie, chłopaki z nami są, już właściwie nie są. No są, tylko od dwóch dni nie ma szkoły też. Więc chłopaki dzielnie towarzyszą nam w różnych pracach na poli, w sensie jakby rozjazdach i przejazdach. Na szczęście są komiksy i bilard. Maszt poli jedzie przez Gdańsk. Oh yeah!
<laughs>
To się, się dzieje.
Jaka akcja gruba.
Akcja zorganizowana.
Akcja dobrze zorganizowana.
A powiem wam, że nie było łatwo znaleźć transport tego.
Takiego czegoś.
E, właściwie chyba jedna firma w Gdańsku się dopiero pojawiła. Wcześniej dałam na tym portalu, co ostatnio dawaliśmy ten stal nierdzewną z Białegostoku. No i zgłosił się najpierw jeden facet, powiedział, że czterysta sześćdziesiąt złotych. Ja mówię, proszę pana, ale jest pan pewny, że Jakim e, transportem pan dysponuje? Najpierw do niego mówię o, no jakąś tam ciężarówką, e, ciężarówką, ale wie pan, że to jest dwadzieścia jeden metrów. On, dwadzieścia jeden metrów? O ja myślałam, że dwa przecinek jeden, nie? Okej. Potem przez najbliższe cztery dni schodziło kolejne, chyba siedem czy osiem zgłoszeń i wszystkie były właśnie między, między czterysta a sześćset złotych. I dokładnie każdy po kolei, już potem od razu pytałam się, ale wie pan, że to jest maszt dwadzieścia jeden metrów? A, to nie. No. A.
A, a.
<laughs> Więc y, tak, nie było łatwo zdobyć i po prostu wszyscy uważnie czytają, tak, zgadza się.
Także wszyscy uważnie czytają ten.
Co tak wolno? Niepodobne, Bartek, to do ciebie, że się nie wyprzedziłeś, o nie, właśnie wyprzedza. Dzieje. Dobra, jesteśmy już w stoczni. Musimy teraz przygotować plac, już część jest przygotowana, tylko musimy przeparkować samochody. I gites. Kubuniu, otworzysz bramę, proszę. Entuzjazm dziecka. Ale to jest jeden z nielicznych jego obowiązków.
Już ma się ku końcowi.
O, akcja zorganizowana. No. O, wspaniała ekipa! Dzisiaj was nagram.
O, witam.
Proszę, zobaczcie, co za wspaniała ekipa z Yacht Covers.
Cześć. W porządku.
O, i nasz pan Mariusz ulubiony. No. I pan Michał gdzieś tam się chowa. Jak tam w ogóle, panie szefie?
Cześć, Misiek.
Bardzo dobrze.
Tak? Wszystko w porządku?
Tak jest.
Czy Poli będzie y, błyszcząca?
Poduszkowcy, nasza ulubiona ekipa. Cześć.
Tak, tak do piątku. E, tłumaczyć ci co gdzie masz?
Eee, dziób, rufa i później jeszcze trzy takie.
Tak. I lazy bag.
Uuu. To są
Nie, ja za nimi nie nadążam.
Tam masz lazy baga.
Ja, ja się wypisuję.
W kabinach masz gdzieś
Lazy Bega masz?
jest lazy bag.
te siatki, tylko my je zamontować musimy.
Tutaj.
Czy my tą likszparę mamy zlikwidować teraz?
Które siatki? Którą, które siatki, którą liszparę?
No te na, na zewnątrz.
Opowiadaj. A, to!
Materiał i siatki.
A czemu? Yy, wiesz co, zapytamy Tomka, chodźmy. Zaraz zapytamy. Bo...
Bo tam jest na szaro, nie?
Masz, masz już te obrzeża łóżek zrobione.
Obrzeża łóżek też tam są, nie?
Tak?
No a jak?
Łóżko piękne, ojej!
Nie, nie, ja za wami nie nadążam. Czy możecie zwolnić, bo ja za wami nie nadążam. Ci goście, ja coś pomyślę, jeszcze nie, nie zdążę powiedzieć, a oni już przyjeżdżają z gotowym.
Dawaj, ja ci powiem, żebyś tego na razie ujmiecie.
Okej, a to są boki, o super, ale fajnie, mega.
Gdzieś półki też są.
No, te.
Gdzieś położyliście półki?
A to co to jest? A to jest po prostu jakiś...
No to są te pokrowce na zewnątrz, nie?
A, dobra, i ma worek, no to jest super w ogóle, tak?
I na, i na dingi też.
O kurde. Słuchajcie, pół godziny później maszt wjeżdża. Dla mnie to i tak jest ciekawostka, że oni przyjechali tą wielką naszą pałą przez miasto. Ekipa już tam czeka, patrzcie ile ludzi. Mamy ponad dziesięć osób, bo jeszcze okazało się, że wpadli znajomi.
Dobra, słuchajcie, pomysł jest taki. Zsuwamy go do krawędzi, a potem bierzemy go na ramiona i przechodzimy tam.
Nie, to już damy radę go podnieść, wiesz?
Nie, to nie ma znaczenia, bo my i tak musimy go zsunąć do krawędzi i później wziąć go na ramiona, wiesz?
Nie pchaj się.
Fajnie jest, no.
Nie no, faktycznie idę przodem, bo ten, bo muszę tutaj powieść wszystkich za słupkami, żeby nie było kwestii. Luzik, na, tak, na taką ekipę co ty?
Śniadaniem jeden by to wziął.
No.
Bo po śniadaniu to
Tomek to takie rzeczy nosi po placu sam, wiesz. Tylko że jak, wiesz, jak krzyknął cenę, że sam przeniesie, to wiesz, to stwierdziłem, że lepiej piętnastu ludzi wziąć. Dobra, gotowi? Czekaj. Opony, kto opony? Mariusz, weźmiesz tą oponę, przestawisz? Na razie go mamy na tym, na, na nogach, także, znaczy na rękach, więc nie mam... O, dobra, super. Dobra, da, daj Tomek jeszcze w tamtą stronę. Dobra, na zewnątrz, okej, dobra. Dobra, słuchajcie. Uwaga! Gotowi? Dobra, po kolei każdy łapie.
A już wszyscy mają tak.
Dobra, przechodzimy na lewą stronę słupków.
nawigację łapiemy. Zachodźcie w tamanka!
Dobra, idźcie za słupek, Tomek. No i chyba będzie okej, nie? Kładziemy!
Kurwa, szybciej jak dźwigiem.
Oczywiście, że tak. Zajebiście, dzięki!
W, w, w powietrzu.
Ja lecę, bo my tam już wypływamy.
Uhu.
Wszystkiego dobrego wam.
Lećcie, lećcie, <laughs> dzięki.
No, to może na Karaibach.
Dobra, tu zaraz coś podłożymy.
Lecę, przyjemności, powodzenia.
Cześć, do zobaczonka. No, hej.
Mierzycie? Mierzycie?
A, chcę pomierzyć, bo tutaj była męska.
Zobaczymy, czy pan Wiesiu, czy pan Wiesiu miał rację, czy ja, tak? No i werdykt?
No.
Dziękuję. Żadne gówniane dwadzieścia pięć. Nami.
Wiesz, jak był młody, miał dłuższy krok.
Jak był młody, to miał dłuższy krok, no, a nie, nie obliczył, że mu się skurczył krok, no. No.
Ania to chyba tam twoje te... Ma to jakieś było jeszcze?
A tak, tak, to... No, dzięki, pa, dzięki, dzięki.
Dzięki wielkie. O, kurde, elegancko, no. Dobra, tam trzeba będzie coś podłożyć, bo żeby się nie, nie dyndał. Biedok.
Ja sprawdzę, co tu chłopaki działają, bo chłopaki dzisiaj stwierdzili, że nam pomogą.
I e, przyklejam naszą listwę, którą parę lat temu wymyśliłam, żeby właśnie chronić nasz centralny dziób, bo jak kotwica nam wyskakuje z prowadnicy, to niestety pierwsze co waliła nam w centralny, w centralny dziób. I właściwie po paru miesiącach już na początku mieszkania na jachcie mieliśmy po prostu mnóstwo dziur, żeby po prostu zrobić taką gumę jako odbijacz. No i generalnie się on super sprawdza, tylko trzeba go dobrze dokleić, <laughs> co chłopaki teraz robią. Bo niestety potem jak stoimy na przykład na boi, to te cumy idą właśnie dokładnie wzdłuż pokładu. No i nie wystarczy, po prostu lekko cuma podejdzie pod krawędź, to już po prostu jest koniec. Na razie chłopaków nie będę stresowała, nie będę podchodzić tam bliżej, bo powiedzieli, że dopiero mam nagrać jak skończą i będzie dobrze.
Before you cross me, baby, 'cause I don't break for boys.
Słuchajcie, u nas generalnie praca wre na maksa. Dzisiaj się rano uśmiałam, bo byliście obrażeni, że puściłam dziewięciominutowy update. Ale generalnie od kilku dni próbuję Bartka namówić na to, żebyśmy w ogóle coś dla Was nagrali. Ale jak już mamy coś w ogóle coś nagrać, to jak zwykle jest milion telefonów, milion spraw i w ogóle nawet teraz mówię szybciej, żeby wszystko Wam powiedzieć, o co chodzi.
I oczywiście wszystko jest na mnie.
I jest jak zwykle wszystko na Bartka, ale właśnie uśmiałam się z innej rzeczy, bo ktoś powiedział, że Bartek jest taki wyluzowany, bo pokazywałam naszą nerkę, która właśnie przyszła od tapicerowania ze światełkami. No i ktoś mówi, że Bartek taki wyluzowany, ja jestem poważna, więc jakby wychodzi na, wychodzimy na zero, jakby równoważymy się w naszej relacji. E, <laughs> ale słuchajcie, w ogóle kwestia jest taka, no u nas generalnie jest ten etap, że też już y, szyjemy firany i tak w ogóle, no firany to jest taka kropka na D, gdzie biorąc pod uwagę, co się dzieje dookoła, e, trochę jest to tak, jest to trochę e, czasami nie na miejscu mówić o firanach, ale firany też się przydadzą. E, Nie wiem, czy pamiętacie, firany mieliśmy wcześniej tutaj, cały przód był wystawiony firanami i chcielibyśmy jakby kontynuować tę, tę część, ponieważ po prostu już mamy gotową instalację, mamy karnisz, mamy żabeczki, więc po prostu w tym momencie tylko szukamy materiału i, i będziemy szyć. I też tutaj pomyśleliśmy sobie, bo w związku z tym, że tutaj jesteśmy w salonie i czasami jest po prostu tak, że mamy kogoś na pokładzie, a robię z chłopakami tu szkołę i już kiedyś nawet wieszaliśmy sobie tutaj jakąś moją chustę czy coś takiego, żeby odgrodzić tą część i też pomyśleliśmy sobie, że właściwie takie rolety rzymskie nie byłyby tu złe, ale potem doszliśmy do wniosku, że rolety rzymskie to chyba nie jest dobry pomysł, więc też będą tutaj firany, więc właśnie teraz mierzę, bo okazuje się, że teraz wiele rzeczy można zrobić przez internet. Tutaj właśnie chciałam to zmierzyć, Bartek, bo tutaj wymyśliliśmy sobie, że tutaj będą, tu jest taki karnisz dziewięćdziesięciocentymetrowy, I jakby koncepcja jest taka, że będziemy mieli tutaj zasłony, e, które będą wchodzić tutaj w naszą część tutaj podmasztową. Tak, więc tutaj będą zasłony, e, tu będziemy mieli też zasłony, a rolety rzymskie będą w Kosmopolii, do których teraz Was nie zaproszę, bo tam generalnie, żeby tam przejść, musiałabym przejść przez strefę malowania, a nie chcemy tego zrobić. No więc ja tutaj wybieram rolety, firany, mamy tutaj właściwie jeden duży komplet, dwa razy po cztery metry. Mamy tu dwie firany do salonu i raz, dwa, trzy, trzy sztuki rolet rzymskich w Kosmopolii. To będą dwa rodzaje materiałów wybrałam, bo stwierdziliśmy jednak, że tutaj musi być kryjący, więc wybrałam taki turkus błyszczący, więc myślę, że będzie ładnie się komponował do takich szarości, też nawet do różu, e, tak, bo trochę różu będzie. No e, i tak samo te rolety rzymskie w Kosmopolii też będą właśnie z tego materiału, jako żeby takie były jako, trochę jako drzwi do, w kabinie. E, no a to już takie trochę błyszczące, jak będzie zmarszczone, też będzie takie półprzezroczyste, więc myślę, że będzie bardzo eleganckie. Więc słuchajcie, e, ja tutaj zamawiam. No i mamy oczywiście specjalny rabat dla naszych obserwatorów od Eurofiran, e, więc tam w opisie filmu na pewno znajdziecie link, więc serdecznie polecamy. No, a ja tutaj jeszcze dobiorę sobie parę dodatków, bo nie ukrywam, że kwiaty sztuczne <laughs> na łódce też muszą być. Bo tak ostatnio zastanawiałam się, dlaczego nie wozimy świeżych kwiatów i dopiero wtedy palnęłam się w łeb, przecież y, ziemia w doniczkach waży. No właśnie, a bez ziemi kwiaty nie będą rosły. No, ale są teraz piękne okazje i można znaleźć ładne sztuczne kwiaty, więc na pewno coś tam sobie podobieramy. Dobra, to ja do komputera, póki tutaj jeszcze jest cisza. No.
Bartek, chodź zerknij.
Czy ja mogę już przyjść z kamerą? Benio! <laughs> Jeszcze chwilę.
Eee,
Zobaczyć.
Albo podgrzewaczem. Bo się porobiły takie te, ale...
nie, po to jest właśnie, po to jest właśnie listewka. I to... Widzisz? To zaczyna chwytać jak ten, jak, jak porządnie wciśniesz na ten.
Oho.
Tu trzeba dać po prostu listewkę na plask i porządnie ściskaczami zdjąć, nie?
A, to bo tutaj jest wąski ten niż tutaj, dlatego nam uciekło.
No.
Kombinuję listewkę wtedy.
No, no. Trzeba, trzeba by to, trzeba by to sfa- nie, trzeba sfazować, a to trzeba niestety odkroić, bo to złapaliście i teraz nie dociśniesz tego za jasną cholerę, bo to będzie w-, powodować, że będzie trzymać, żeby, żeby, żeby nie docisnąć, rozumiesz?
Czyli dokąd chciałbyś to machnąć? Mhm.
Bo to, tak jak mówiłem, najpierw trzeba centrum dociskać, najpierw centrum trzeba dociskać i dopiero wtedy boki, nie?
To mieliśmy, wiesz, tylko że...
Bo jak dociśniesz najpierw
Segredos vem da floresta de luz, Pachamama, Pachamama. Abre a consciência dos meus filhos a crescer.